Dzisiaj sobie gramy z mm, Brawl Stars z moim bratem. Jak widzicie, z moim bratem. I będziemy sobie grać fajnie Brawl Stars razem z moim bratem. Przywitaj się z widzami.
Witam, witam. Em, co mam powiedzieć? Em, jestem z kanału Filip z Rady kanału i em, co mamy grać? Brawl Starsa.
Ja, no ja sobie wybiorę, no, no ten jest dobry. Biorę sobie Gale'a, bo ona gra i jest bardzo dobry. Okej, pogramy sobie? No to gramy. Daj na duo.
Ja sobie tutaj się gram na komputerze.
No, zainstalował sobie Brawl Starsa, haki zrobił.
Tutaj.
No to em, gramy, em, no to. Mam trochę lagi, ale to nic.
Ja są trochę lagi.
Lagi trochę, jak widzicie, widzę. Mam tu łapku, subskrybuj się, domijamy um, dwadzieścia tysięcy i będziemy um, robić kolejny um, odcinek. No to nie zapomnij o um, jeszcze o...
Rosa, Rosa? O nie, meta wyrwa.
Ojeju, ojeju.
No nie, grać na tym.
Ale Tick to jest dobra, dobra postać całkiem.
Jestem mocno?
Jakie lagi! Co to są za lagi w ogóle?
No. Nie żyję.
Zostawię si tego klubsa. Jakie lagi. Nie, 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 nie.
No, lagi są.
Jest i idź do, po tego cubesa. Znaczy diamenta. Ty weź sobie, bo ja nie potrzebuję.
Tak i tak dostaniesz.
Co?
I tak dostaniesz.
A no.
Lagi są duże.
No ja idę z drugiej strony. O, widzę um, Dynamike'a i Nitę. Zabiję Nitę, a ja zabiję Dynamike'a.
Dobra, Nita leży. I to power cubesy.
Ojej.
Dynamite
Okej, wygrana? Jest dobrze, no to my wygraliśmy razem.
Okej, no to... Um, no, no to ja...
Sprawdzę może na których serwach gram, to może... Um,
No to ja idę sobie, otworzę parę skrzynki. Okej. Nie ma nic.
no ja mam też chyba coś.
Nie ma nic. Um, no to ja to.
Dobra. O, nie ma nic.
Ja idę sobie ulepszyć tyka.
Kurde, no nie mam.
Ja sobie ulepszyłem tyka też. No to muszę sobie rozwinąć go.
No, co to jest?
Uuu, jeszcze raz tyka. A w ogóle patrz, ile mam pieniążków. Ty masz troszeczkę więcej.
No.
A ja mam piętnaście.
Dobra, możemy...
No to ja sobie wybiorę lepszą postać.
W sumie dobra, nie nagrywaj tego.
A dlaczego?
Ja nie chcę grać. Na tym. No na tablecie, więc nie. Ja lubię.
Wolisz na tablecie?
Wychodzi całkiem, będę się podać w Bedwarsy.
A też mam duży.
Nie mają do Bedwarsów.
No to mój brat wyszedł, no to um, no, um, gramy sobie. Um, no to um, łapkuj się i nie zapomnij o dzwoneczku. No to gramy. Okej, no to um, zaczynamy grać. Chyba jest za blisko, to jest, jest okej. Jest okej chyba. Co to są za lagi głupie, ja nie lubię lagi. Jak mam lagi, to ja się czuję taki jakby biedny. <gasps> Frank tam jest. Frank to... Nie za zaraz Frankiem. Jakie lagi. On ma na, on ma na imię Minecraft. To, to nie jest Minecraft, realny gościu. Może sobie craftuj Minecrafta, a nie tutaj. To się walczą, nie craftuj. Ojeju. Leżał synek trwa pięć minut. No to co mamy robić? Ale misję?
Nie, nie. Boli mnie głowa i nie mam co robić. Okej, no to jak zrobimy siedem razy siedem, trzy, trzy razy to. To jest dobra mapka. Pewnie to. Bo ja kocham piłkę. Ja kocham piłkę. Naprawdę muszę mieć lagi. Akurat lagi. Oj, oj. La, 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 la. <laughs> Za pierwszym razem gola. To jest niesamowite. Okej. Wszyscy zabici. A to dobrze. Okej, zginąłem przez Nita. Alexa, what is time?
It's five fifteen P M.
Okej, no to jest piąta piętnaście. Bang, bang, nie będzie zadzierał ze mną. Ja zadzierał się ze mną. Nie bij mnie, Rosa. Muszę mieć akurat lagi, jak ja takie rzeczy robię. Muszę. Nie miała innej opcji, co nie? Czy to widzicie? Czy wy to widzicie? Nie wytrzymam. Nie wytrzymam. Nie wytrzymam. No to to by było na tyle. W ogóle nie zrobiliśmy zadania. No to a, smutno mi tego powodu, bo Kruk to nie jest taka dobra postać. Nie jest najlepsza też. Ale jest legendarna, no to to by było na tyle. Zapomnijcie, nie zapomnijcie o łapce w górę i już muszę kończyć. Pa, pa.